Pokażę Wam dzisiaj, jak nabierać oczka magiczną metodą Judy, czyli jak zrobić Judy's Magic Cast On. Używamy tej metody, jeżeli chcemy nabrać oczka tymczasowo i przerabiać w dwóch różnych kierunkach. Tworzy bardzo ładną tą linię, zupełnie niewidoczną linię początkową, albo kiedy przerabiamy skarpetki od palców w górę kostki. Tak jak w metodzie kontynentalnej będziemy potrzebować dłuższego końca włóczki z jednej strony i włóczki prowadzącej od motka, ale w przeciwieństwie do tamtej metody przy nabieraniu ta krótsza końcówka będzie się znajdowała u góry, czyli kiedy rozkładam palce w ten sposób, żeby ustawić włóczkę, to ten koniec musi być u góry, a włóczka od motka tutaj. Używam do tego drutów na żyłce, ponieważ będę łączyła je potem do przerabiania w okrążeniach. Jeżeli chcemy zastosować tą metodę jako metodę tymczasową nabierania oczek i potem wrócić do tych oczek, które będą się znajdowały na tym drucie na przykład pomocniczym, wtedy użyjemy sobie dwóch par drutów na żyłce, ponieważ będziemy, zaraz to pokażę, ale będzie trzeba wysunąć jeden drut, żeby oczka nie zjechały. Będzie trzeba pozostawić je jakby na tym drucie pomocniczym. Zacznijmy od tego, że trzeba zrobić pętelkę jednym drutem. Ja sobie nabieram to w ten sposób. Oczywiście można zrobić pętelkę normalnie, zawiązać na włóczce. A więc tak jak mówiłam, mamy włóczkę, tą końcówkę z jednej strony, tutaj mam włóczkę od motka, mamy druty ustawione w ten sposób. Będziemy nabierać na zmianę na jeden i na drugi drut. Już mam pętelkę na pierwszym, więc teraz będę nabierać na drugi drut. Zasada jest taka, że nabieramy na dolny drut z górnej włóczki, a na górny drut z dolnej włóczki, czyli będziemy zamieniać. Teraz będę nabierała na ten drugi i zawsze zabieramy od zewnątrz do środka. I teraz na górny też od zewnątrz i tutaj trochę manipulujemy, żeby wjechać w ten sposób. Z górnego od zewnątrz do środka, od zewnątrz do środka, na dolny, na górny. Nabierzemy sobie po 10 oczek, żeby potem ładnie było widać efekt, jak przerobimy pierwszy rząd. Ile mamy? 2, 4, 6, 7 to jeszcze 8.
9. O, zaczyna mi się końcówka kończyć, skręcać. O, czy jest 10? 2, 4, 6, 8, 10, tak. Tu trzeba uważać, ponieważ nie zabezpieczamy w tym momencie nie zabezpieczamy tej włóczki, która pozostała i tworzyła to ostatnie oczko w żaden sposób. Wyciągniemy, tu trzeba ją przytrzymać, żeby się nic nie rozwiązało i wyciągamy sobie ten drut dolny, tak żeby oczka pozostały na żyłce, a my możemy przerabiać w okrążeniach. Tutaj pozostała nam ta końcówka. Jak widzimy, ona nie jest w żaden sposób zabezpieczona, więc najlepiej jest ją sobie tak jakoś przewinąć wokół tej włóczki od motka, żeby tutaj nie rozjechało się nic. I teraz przerabiamy sobie te oczka, które mamy na drucie. Pierwsze oczko dobrze jest tak właśnie ciaśniej zrobić, żeby było zabezpieczone. I przeróbmy te pierwsze 10 oczek. Przeciągniemy włóczkę i obrócimy tak, żeby przerabiać drugą część, czyli drut tutaj, a ten drut wyciągamy, tak jak przy przerabianiu w okrążeniach. I teraz jesteśmy po drugiej stronie, czyli będziemy przerabiać oczka w drugim kierunku. Pierwsze oczko było naszą pętelką, która zaczynała tą robótkę, więc musimy sobie też trochę ciaśniej zrobić. I teraz zwróćmy uwagę, że oczka tego rzędu są ustawione w drugą stronę, one są odwrócone. Oczywiście można je sobie odwrócić tak, aby były ustawione prawidłowo, ale wystarczy, że będziemy przerabiać je przez tylną pętelkę i wtedy już będą po przerobieniu ustawione prawidłowo. Czyli oczko jest ustawione w drugą stronę, a my przerabiamy je tutaj od tyłu. I w ten sposób wyrównujemy.
I ostatnie oczko. Przeciągnijmy nitkę, nie nitkę, drut i zobaczmy, jak wygląda nasz rząd początkowy. Po prawej stronie pięknie, zupełnie bezszwowo. Oczka przechodzą płynnie w jedną i w drugą stronę. Natomiast po lewej stronie dokładnie tak samo, czyli wszystko przechodzi bardzo ładnie. Można dziergać jerseyem i użyć tego z jednej i z drugiej strony. Wygląda tak samo ładnie. Czyli naprawdę magiczna metoda nabierania oczek, metoda tymczasowa Judy's Magic Cast On.